Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Don't Starve Shipwrecked. Jakbyście słyszeli wibrowanie, to jest to mój telefon, ponieważ mam odpalonego Incensa, bo dzisiaj jest Community Day na Magikarpy. Więc no, chciałam sobie jakieś tam shiny złapać, już mam 3, ale no mam nadzieję, że może więcej. Może będą miały jakieś lepsze XP, to byłoby miłe. No. Dobra, wodorosty zaraz się rozwalą, to ja może zrobię tak. Dobra. Okej. Nie wiem, czy mieliśmy coś konkretnego robić na tym odcinku. No nie wiem, po prostu. Nie pamiętam, czy coś takiego mówiłam. No, ale możemy pójść pozbierać kupy, bo już nam się powoli kończą. O, Shiny Magikarp. Widzicie, idealnie na nagraniu. No. Okay. Dobra. Dobra, nie będę jej gonić jak głupia. Ale też teraz nie pójdziemy na kupę, bo nie zauważyłam, że się zaraz zrobi noc. A to bez sensu w ten sposób. Chcesz się bić, czy będziesz tak, kurde, niezdecydowana, czy jak? Dobra, wrzucę to, to. No i więcej na razie nie mamy jakby. A tutaj nie jest nic posadzone. A, no bo ziarenka zjedliśmy. Trzeba gdzieś znaleźć ziarenka. Ogólnie myślę, że jesteśmy w miarę dobrze wyposażeni, oprócz tego, że mamy mało HP. Więc jak sobie zrobimy skrzynkę, to możemy następnego dnia w sumie już pojechać na jakąś wyprawę, no bo Shipwreck, tak mi się wydaje, że głównie na tym polega, no bo że odkrywać nowe tereny takie wodne, nie? I w ogóle, więc możemy tak zrobić. I pójdziemy sobie na jakąś fajną wyprawę. Nie wiem, czy słyszycie odgłosy gry, ale nie będę bardziej podgłośniać, bo potem nie będzie mnie słychać. Więc ten.
Czemu zjadłeś moje mięso, ty cholero? I głupio będzie, jak tak się staram, już tyle przeżyłam. Znaczy, dobra, może nie przeżyłam ataku pająka, ale... Znaczy nie pająka, tylko węża, ale i potem mnie zabije pająk, to by było słabo, nie? I gdzie są te spider glandy? Zużyłam je chyba, nie? Obydwa. No dobra. O, to dobrze poprawiał HP, dobrze kojarzyłam, ale nie pamiętam, z czego je zrobiłam ostatnio te pierogi, więc zostawimy tak, jak jest. No i odłożymy tu niepotrzebne rzeczy, tak jak mówiłam. Zobaczymy, może wyjdzie z tego meatballs. To mi się raczej nie przyda. To się przyda, to się przyda. O, wietrzna pora chyba się zmieniła. No dobra, zobaczymy. Na razie poczekamy, zobaczymy, czy to będą meatballsy i pójdziemy już. Tak, to są meatballsy, więc możemy iść. Dobra. Myślę, że udamy się w dół, bo w dole chyba nas jeszcze nie było. A nie. Jakby w dole jest nasza wyspa, ale potem już nie mamy nic odkrytego, więc tak, zrobimy tak. Pojedziemy naokoło, żeby pozbierać kupę. Może i to dziwnie brzmi, ale właśnie tak zrobimy. No. Dobra. Okej. O, jest pierwsza kupa. Druga kupa. Daj mi tą kupę. Dziękuję. O nie, to będzie trudne tak pływać. Może popłyniemy z wiatrem? Będzie łatwiej chyba. Dobra, to płyniemy z wiatrem. Teraz nie ma wiatru, ale za chwilę znowu może się zerwać, więc po prostu będziemy płynąć razem z nim. W sensie w tą stronę, co on. A nie, nam się tratwa za chwilę rozwali. To wiecie co, może porzucimy ją tu. I weźmiemy, zrobimy sobie nową. Tylko że nie mamy materiałów oczywiście. Dlaczego ja o tym nie pomyślałam, matko? Dobra, nieważne. Co jest nam potrzebne? Te. Dobra, wiem. Bierzemy maczetę. O, rot. Dobra, wszystko już nam zmokło, ale nieważne. Poradzimy sobie. Dobra.
Dalej. I ile potrzeba? Chyba 4, nie? A tamtych 3, tak mi się wydaje. Tak. Pójdziemy w tą stronę i najwyżej sobie zrobimy tratwę z drugiej strony wyspy. No trudno. O, to sobie wezmę, bo się przyda. Ej, ale ja nie mam pojęcia, czy na tej wyspie w ogóle miałam tamte, no bo jak nie mam, a szukam tak bez sensu, to głupio trochę, ale... Nie no, wydaje mi się, że trzeba mieć. Nie wiem. Że to jest takie podstawowe jakby w tej wersji. O, jest. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem, czy to jest bezpieczne pływać tratwą jakby w takich warunkach pogodowych, ale... Co tam? O, tu jest. Okej. I już mamy na tratwę i zrobimy ją sobie po prostu... Zrobimy ją sobie na tym brzegu i popłyniemy w dół. A potem z wiatrem. Okej, możemy płynąć. No, trochę zacięło. Na razie popłyniemy w dół. Potem zobaczymy. Jak zacznie wiać wiatr na przykład w lewo, no to pojedziemy z nim, żeby się już się nie siłować. O, dwa wodorosty. To w sumie możemy je wziąć. Bo jedzenie zawsze się przyda. Tu jest jasna woda, co sugeruje, że powinna być gdzieś wyspa, no bo płytko. Więc popłyniemy sobie nią trochę i zobaczymy, jak to wyjdzie. O, i jest wyspa. Już wiedziałam, o co chodzi, po prostu baterie, które moi dziadkowie mieli, wszystkie były niedziałające, dlatego tak mnie wkurzała ta klawiatura. No, ale już wymieniłam na normalne, więc będzie dobrze.
Okej. Nie wiem, czy jak nie staniemy przy ogniu, to nie będzie szybciej, no bo wiecie, od zmoczenia szybciej spada ten, a nie chciałabym... O. No dobra, zobaczymy. Ale już będziemy się kierować w górę wyspy, bo w miarę wszystko zwiedziliśmy. Chociaż nie wiem, ale chyba wykopiemy sobie... Nie wiem, czy mam przy sobie kilka. Jest. Wykopiemy sobie to, no bo tu jest ten złoto, a gdyby było potrzebne, to nie będziemy biegać przecież, znaczy płynąć tratwą przez aż taki długi kawał drogi, tylko po prostu będziemy mieć przy sobie. Zastanawiam się, co z tego wypadnie, ale jak wypadnie coś niepotrzebnego i czego jeszcze nie mam w ekwipunku, to nie będę chciała tego brać, więc na razie. O, widzicie, spada szybciej. Więc ja proponuję trochę powiększyć ten ogień. I no mam nadzieję, że psychika po prostu przestanie nam spadać, bo w tym tempie bardzo szybko możemy zginąć, co byłoby, powiedziałabym, niewskazane. Okej. Drewna nam będzie brakować, więc tak jak myślałam, będzie trzeba ściąć tego te drzewa. Palmy tam były z kokosami, więc możemy je właśnie ściąć. Bo no przydadzą się, no nie powiem. Zastanawiam się, czy nie brać tych ze sobą, ale chyba raczej nie. Abigail's Flower. To znaczy, że możemy zabić coś i wtedy nam wyskoczy ten, więc jak będziemy dalej na jakiejś innej wyspie, to może tam będą pająki, które będziemy mogli zabić i ożywić Abby, co byłoby miłe, bo jest bardzo przydatną postacią w grze, że tak powiem. Okej. Au.
Dobra. Patyki pozbieram, bo wiecie, na naszej wyspie jest ich mało, więc zapas tak na wypadek może być dobrym pomysłem. Dobra, idziemy. Zbierzemy sobie tego. Chyba możemy podejść na spokojnie do tratwy. I płyniemy. Nie wiem, czekajcie. Może popłyniemy teraz w bok dla odmiany, bo tam jeszcze w ogóle nie byliśmy po lewej, więc popłyniemy na lewo. No. Zaraz powinniśmy kończyć odcinek. Wydaje mi się, że mogę nawet to zrobić teraz, bo ktoś idzie i mam nadzieję, że nie wejdzie mi do pokoju, ale jednak może się zdarzyć, że tak, więc lepiej skończę teraz odcinek. No i przywitam się z wami w następnym, który zacznę nagrywać za chwilę, bo robię maraton nagrywania, ponieważ jest mi to potrzebne, bo jak przyjadą tutaj do babci moje kuzynki, to nie będę w stanie nic nagrywać, no bo dzielimy pokój w czwórkę razem z Kacprem, moim bratem, no i nie uda się po prostu. Pusto butelka. Dobra, więc żegnam się z wami. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć!